Witam Was wszystkich, kochani, bardzo serdecznie. Zgodnie z obietnicą nagrywam kolejny filmik poświęcony tematyce kart Lenormand. Dzisiejszym tematem, że się tak wyrażę, będzie odczytywanie czasu. Zgodnie z obietnicą nagrywam ten filmik, bo ktoś mnie już zaczął z tymi filmikami gonić, także trzeba wziąć się znowu do roboty. W takim razie zaczynajmy, moi drodzy. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na filmiku, że przede mną nie leżą głównie karty Lenormand, aczkolwiek w centrum mamy karty klasyczne, które są moją drugą miłością zaraz po kartach Lenormand. Leżą one tutaj specjalnie ze względu na to, że technika odczytywania kart, jaką sam sobie opracowałem, jaką sam sobie wyćwiczyłem, właśnie ona opiera się przede wszystkim na kartach klasycznych. Oczywiście przybliżę także inne techniki odczytywania czasu w kartach Lenormand, oczywiście także jakieś rozkłady poświęcone właśnie czytaniu czasu, bądź takie horoskopowe, czyli na każdy miesiąc, że się tak wyrażę. Także tutaj na prędce zaprezentuję, aczkolwiek przede wszystkim chcę Wam pokazać technikę, którą ja używam, z którą ja pracuję, która jest na mnie sprawdzona, na moich klientach, dlatego zapraszam serdecznie. Tak jak już powiedziałem, na pewno musicie mniej więcej chociaż troszeczkę ogarniać karty klasyczne, wiedzieć, że są cztery kolory i na tym cała Wasza wiedza dotycząca kart klasycznych kończy się, jeżeli chcecie odczytywać poprawnie czas w kartach Lenormand. Ogólnikowo to trzeba także przyznać, że karty Lenormand są niesamowicie matematycznymi kartami, także obliczanie domów, obliczanie podsum, sumowania wszystkiego, wszystko jest czystą matematyką. I moi kochani, tak samo można przypisać czytanie czasu w kartach Lenormand troszeczkę do matematyki, aczkolwiek nie będę nikogo straszył. Na samym początku należy na pewno zwrócić uwagę, że na większości talii kart Lenormand znajduje się figura z kart klasycznych. Jakaś tam wstawka karty klasycznej zawsze jest. Ciro Marchetti na przykład ukrył tą kartę klasyczną na samym dole. Głównie są te karty ukryte, że się tak wyrażę, w samym centrum, także zbytnio ukryte to one nie są. Ale to dobrze, bo na przykład nie lubię rozkładać kart Ciro Marchettiego na pytania ogólnikowe. Wolę ich używać do wielkiej tablicy, gdzie każda kolejna karta jest jednym miesiącem, bo nie muszę odkopywać całego układu, żeby spojrzeć na malutką cyferkę. Dobrze, kochani. Więc tak jak powiedziałem, wszystkie karty z całej talii mają przypisaną sobie kartę klasyczną i na tym należy się najbardziej skoncentrować.
Karty klasyczne mają cztery kolory, tak jak w tarocie są cztery kolory, tak w kartach klasycznych. Mamy serce, czyli inaczej kier, mamy poduszeczkę, czy tam inaczej karo, w zależności od nazewnictwa. Mamy pik, czyli odwrócone serce, czarne serce, wino, w zależności jak kto nazywa, oraz mamy koniczynkę, czy tam trefla i tak dalej, i tak dalej. I cała filozofia polega na tym. Wszystkie karty z serduszkami to są karty wiosenne, wszystkie karty z poduszeczkami są to karty letnie, wszystkie karty z czarnym sercem czy tam z winem są kartami typowo jesiennymi, a wszystkie karty tam z krzyżami czy też z treflami są kartami zimowymi. Na tym polega cała filozofia. Tak na prędce i na krótce zrobiłem w cudzysłowie pomoc naukową. Każda z tych linii, każda z tych kresek, że się tak wyrażę, jest jedną porą roku. Tutaj mamy wiosna, lato, jesień, zima. Tutaj mamy oczywiście karty klasyczne, taki sam jak porządek jest w kartach Lenormand, przypisany, kartom klasycznym przypisanym w kartach Lenormand, czyli 6, 7, 8, 9, 10 walet, dama, król, as i to jest cała wiedza, jeżeli chodzi o odczytywanie czasu w kartach Lenormand, ponieważ pierwsze trzy karty, pierwsze trzy figury, czyli 6, 7, 8, to jest pierwszy miesiąc bądź początek danej pory roku. 9, 10 walet to najzwyczajniej w świecie środek bądź drugi miesiąc danej pory roku. Dama, król, as to jest końcówka danej pory roku. No i tak, dla przećwiczenia, dla pokazania, jak to mniej więcej wygląda, wyciągnę te dwie, trzy karty. Lis. No to w takim razie króciutka, szybka interpretacja. Lis, widzimy, że są trefle, czyli krzyże. Patrzymy, ile ich jest. Mamy w tym wypadku do czynienia z dziewięcioma, także patrzymy trefle, czyli zima, 9, czyli środek zimy. Środek zimy malowany przepięknie. Zresztą nawet jak się przyjrzymy, to w tle lisa jest bardzo zimowa atmosfera. Następną kartą na przykład może być trumna. Trumna to jest karta typowo powiązana z okresem letnim. No może się nam to fajnie nie kojarzyć, ale no cóż, bywa. <laughs> Taki system. Także jeżeli mamy karo, patrzymy na poduszeczkę, czy tam na to karo, czyli mamy okres letni, mamy tak samo 9 tych figurek, nie wiem jak to nazwać na prędce, więc widzimy znowu środek lata. Następna karta tak, żeby była troszeczkę inna, na przykład o, bocian.
Bocian, czyli zmiany i tym podobne. W tym wypadku mamy serce, czy tam kier. W takim razie wiemy, że to na pewno będzie okres wiosenny. Mamy damę. Dama należy do trzech ostatnich figur, czyli dama, król, as, czyli widzimy tutaj bardzo fajnie koniec wiosny danej pory roku, danego roku. Na tym polega cała filozofia stawiania kart i odczytywania czasu moim systemem prywatnym, że się tak wyrażę. Szybko go opatentowałem kilka razy kładąc karty. Zdałem sobie sprawę, że karty klasyczne nie są tutaj tylko i wyłącznie jako uzupełnienie, nie są tutaj tylko i wyłącznie jako na przykład dodanie jakichś osób na zasadzie, że na przykład karta drogi to tam w tym wypadku mamy bodajże damę Karo, czyli kobietę blondynkę i tak dalej, i tak dalej. Można w ten sposób doszukiwać też powiązań z kartami klasycznymi, aczkolwiek ja tych kart klasycznych przede wszystkim używam do odczytywania czasu. W ten sposób, w taki sposób sobie wypracowałem, taką sobie technikę opracowałem i z nią mi się pracuje najlepiej. Oczywiście są też różnego rodzaju inne techniki, na przykład czytanie intuicyjne. No najzwyczajniej w świecie wyciągamy jakąś kartę, widzimy ryby, no akurat ryby mi tutaj zbyt dużo nie mówią, no może jakieś okresy połowów, także okresy letnie. Zresztą tak samo tutaj mamy króla Karo, także końcówka lata. Następna karta może być na przykład rózgi, to mi się kojarzy z czymś srogim, z jakąś zimą, z jakimiś takimi dość ciężkimi czasami, ciężką atmosferą i tak dalej. Tak samo jest uzupełnienie walet trefl, także środek zimy. Można także na przykład, o, słońce. Słońce jest idealnie kartą letnią, bo słońce się nam z latem kojarzy i tak samo as Karo nam się tutaj uśmiecha. Więc w ten sposób także można czytać karty, jeżeli chodzi o czas w kartach Lenormand. To są takie podstawowe sposoby, kiedy na przykład rozkładamy jakiś tam układ na przykład na czyjś związek, no to oczywiście na prędce rozłożę ten rozkład, żeby mniej więcej był obraz, jak to wygląda. Oczywiście klasycznie, tak jak ja zawsze układam. Tu mało miejsca tu mam. <laughs> Ale tu. No i co? Widzimy tutaj jakieś dość znaczne zmiany, troszeczkę cięższy czas. I teraz na przykład chcemy dowiedzieć się, kiedy ten cięższy czas w tej relacji będzie miał miejsce. Wyciągamy kartę odpowiadającą za czas i widzimy tutaj początek lata 2016 roku. Na przykład widzimy tutaj takie troszeczkę chaotyczne rozejście się, ponieważ ptaki to jest chaos, tutaj w tym wypadku statek to jest rozejście się, oddalenie się jednej osoby od drugiej. Nasza kochana chmura może nam mówić o dość solidnych problemach.
w związku, które mogą wyniknąć ze strony, dajmy na to na przykład mężczyzny, jakiś mężczyzna do nas przyszedł, ciemna strona chmur uśmiecha się do tego pana, dlatego ze strony tego pana mogą być jakieś problemy. I chcemy dopytać się, kiedy cała relacja się rozejdzie, jak długo będzie mniej więcej trwała. No to w takim razie wypada nam <clears throat> przepraszam, wypada nam karta księgi, czyli w tym wypadku uzupełnienie to jest dziesiątka karo. Możemy się tutaj doszukiwać tak samo okresu letniego, czyli środek lata 2016 roku i fajnie się nam to uzupełnia, bo problemy zaczynają się zgodnie z koniczyną, czyli koniczyna w tym wypadku według mojego systemu, tak jak powiedziałem, jest to początek lata, rozpad związku mamy na środek lata 2016 roku. Nie musimy tutaj oczywiście w jakieś tam szczegóły w miesiące wchodzić i tak dalej. Oczywiście można sobie to ponumerować, aczkolwiek ja wolę w ten sposób interpretować ze względu na to, że nie jestem jasnowidzem, nie jestem stwórcą, więc nie mogę określić dokładnie co do miesiąca. Mogę określić na przykład, że coś się stanie w połowie jakiejś pory roku, coś się stanie początkiem jakiejś pory roku. W ten sposób mój system funkcjonuje i w ten sposób ja karty czytam, jeżeli chodzi o odczytywanie czasu. Kolejną techniką już przeze mnie zaprezentowaną kiedyś, kiedyś, kiedyś tam, bodajże jakiś miesiąc, 2 miesiące temu, jest rozkład czasowy, z którym Was już zapoznałem, czyli co jest, co przeszkadza, co sprzyja, wynik i później każda kolejna karta jest kolejnym miesiącem, także możemy zrobić taki łańcuszek, aczkolwiek komu to jest do życia potrzebna taka odległa wróżba. Im dalsza, im więcej czasu od dnia dzisiejszego, że się tak wyrażę, takim pleonazmem niezbyt pięknym, łamaną polszczyzną, od dnia dzisiejszego do danego okresu, im więcej jest czasu, tym wróżba ma mniejszą sprawdzalność, ze względu na to, że na przykład coś się stanie tam w odległej przyszłości i może to spowodować pewnego rodzaju zmiany, które całkowicie wpłyną na obraz sytuacji. Oczywiście poza tym rozkładem czasowym można zrobić jeszcze rozkład całoroczny. Z kart Lenormand można go ułożyć na wiele sposobów. Ja go układam przede wszystkim na dwa moje ulubione, czyli na wzór wielkiej tablicy 9 na 9 kart w 4 rzędach. Czyli najzwyczajniej w świecie rozkładamy karty w taką w cudzysłowie wielką tablicę, ze względu na to, że nie będziemy tego czytać jako wielką tablicę.
Sekundka, <laughs> tylko to dorozkładam. I teraz tak, <clears throat> każde kolejne trzy karty to jest kolejny miesiąc. Czyli pierwsze trzy to mamy styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. W ten sposób odczytujemy ten układ. Bardzo szybki, bardzo sprawny, bardzo fajny. Osobiście go bardzo lubię. Także też tak można interpretować karty, kiedy na przykład ktoś nie chce jakiegoś tam obrazu, na przykład dokładnego pytania na miłość. Tutaj widzimy, że ta osoba może być samotna, bo została oszukana przez jakąś kobietę. Na przykład kiedy przychodzi nas kobieta, to pyta nas jakaś pani o swoje życie uczuciowe. Możemy tu wnioskować, że jest jakiś tam związek, rozpadł się, był chwilowy ze względu na to, że jakaś jej przyjaciółka mogła podebrać partnera, teraz jest samotna, może poznać kogoś mniej więcej na przełomie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześciu, siedmiu miesięcy, aczkolwiek to nam się tutaj pokrywa, ponieważ mamy styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Czerwiec to jest od 6 miesięcy do 6 miesięcy od dnia dzisiejszego, także w pewien sposób się nam to pokrywa, aczkolwiek kiedy ktoś chce ogólnikowy obraz całego roku, w ten sposób możemy to zinterpretować. Oczywiście drugim sposobem układania tego rozkładu jest coś bardzo podobnego. Wolę właśnie tą drugą wersję, żeby później nie mieszać wielkiej tablicy z rozkładem typowo miesięcznym. Możemy rozkładać tak samo, tylko że układ wtedy będzie wyglądał 6 na 6 kart, czyli 6 kart w 6 rzędach i wypada nam idealnie po 2 miesiące na jeden rząd i tak możemy to interpretować i interpretować w nieskończoność. Także to są moje ulubione techniki rozkładania kart, jeżeli chodzi o czytanie czasu. To jest mój ulubiony sposób na czytanie czasu. Mam nadzieję, że filmik troszeczkę się Wam przyda. Mam nadzieję, że w jakiś sposób ogarnęliście ten dość ciężki temat, bo na pewno czytanie czasu w kartach Lenormand nie jest łatwe. Trzeba się troszeczkę na tym skoncentrować, troszeczkę poćwiczyć. No i polecam na sam początek zrobić sobie taką tabelkę, że się tak wyrażę, do pomocy, bo naprawdę ja się w ten sposób uczyłem na podstawie takiej tabelki. Zresztą kiedyś nagram filmik, w jaki sposób fajnie uczyć się interpretacji kart, w jaki sposób uczyć się znaczeń kart, bo sposobów jest bardzo dużo, różnego rodzaju fiszki, nie fiszki, naklejki, nie naklejki i tak dalej, i tak dalej. Nawet osobiście stosowałem technikę, że porównywałem ludzki charakter do kart Lenormand i w ten sposób fajnie nauczyłem się odczytywać, w jaki sposób dana osoba funkcjonuje i tak dalej, i tak dalej. Po jakimś czasie zaczniecie też, moi drodzy, spoglądać na pewnego rodzaju sekwencje, które w kartach Lenormand się powtarzają, tak samo jak w tarocie. W tarocie zaraz kartę wieży, czyli kartę ruiny, kartę nowych początków też, aczkolwiek głównie ruiny. Mamy zaraz po karcie diabła, który mówi o uzależnieniach, mówi o oszustwach. Także kiedy ja na kogoś patrzę, widzę w nim tego diabła, diabła oczywiście w cudzysłowie, no to wiem, że logicznie rzecz biorąc, następny krok, jeżeli się nie otrząśnie, to będzie jedna wielka masakra. Takie same algorytmy mamy w kartach Lenormand. Nie bez powodu karta pierścionka jest przed kartą, karta serca jest przed kartą pierścionka i tak dalej, i tak dalej. To na tyle, chyba. <laughs> To na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za kolejne, chyba nie wiem, 20 minut poświęconych mojej osobie. Nie wiem, ile filmik ten trwa, także zaraz się przekonam, jak skończę nagrywać. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie i do następnego razu.